Cześć dzieciaki, tu Wasza Pani Anetka i na dzisiejszej lekcji takiej domowej spróbujemy, się, spróbujemy sobie wyjaśnić, za pomocą czego mierzymy ilość płynów. A tak dokładnie mówiąc, tą ilość płynów zmierzymy za pomocą jednostek. To są takie jednostki objętościowe, ale to później poznacie to pojęcie. Teraz będziemy się zastanawiać, ile wody zmieści nam się, tej samej wody zmieści nam się w litrze butelki, w pół litrach i potem jeszcze rozdzielimy to na mniejsze części. Zaczynamy. Wyjaśnię Wam teraz, co tutaj mam na stole. Na stole mam taką, e, taki pojemnik, w którym odmierzony jest litr wody. Ja tą wodę zabarwiłam Wam na taki zielonkawy kolor, żeby było lepiej widać, jak rozlejemy ją, ją tutaj w te butelki i w nasze szklaneczki. No to teraz pierwsze nasze doświadczenie będzie polegało na tym, że ten litr mojej, mojej wody spróbuję zmieścić w tej butelce, w której e, zaznaczyłam, odmierzyłam, e, zaznaczyłam tutaj kreską litr i spróbujemy e, przelać i zobaczyć, czy ta woda zmieści nam się w jednym litrze. Trochę mi się ręka trzęsie. No i jeszcze trochę brakuje do mojej kreski, w której oznaczyłam litr wody, jeden litr. W skrócie, jak widzicie, tam jest napisane, że ten jeden litr możemy napisać jeden L. Zobaczcie, równiutko. Udało się. Odstawiam pojemnik. No to teraz chciałabym ten mój jeden litr wody podzielić na dwie części, na dwie połowy. Pierwsza to jest pół litra, nazywa się ta połowa, i druga znów pół litra. Zobaczymy, czy ten jeden litr mogę zamienić na dwie butelki półlitrowe. Czyli dzielę jeden litr na dwie równe połowy. Też mam zaznaczone tutaj kreseczką, ile jest pół. Dobrze. I teraz zaczynam drugą butelkę napełniać.
Jest. Zobaczcie, mój litr podzieliłam, cały litr podzieliłam na dwie połowy, czyli na jedną połowę i drugą, pół litra i pół litra. Odstawiam. No to teraz ciekawe, czy moje dwie połówki, połówki dadzą się podzielić jeszcze na, jed-, na części. I teraz tą połówkę podzielę na znów połowę i tą połówkę pół litra znów podzielę na połowę. Rozlewam pół litra w dwie szklaneczki, które jest napisane, że mają nazwę ćwierć litra. Jedna połowa, druga połowa. Pół litra podzieliłam na dwie szklaneczki, które mają swoje nazwę ćwierć litra i ćwierć litra. Zobaczymy, czy tu się uda. Pierwsze moje ćwierć litra i drugie moje ćwierć litra. Czyli zobaczcie, jakbym mogłabym powiedzieć tak prościej, że moją połowę podzieliłam znów na połowę, prawda? Z jednego litra wychodzą dwie części półlitrowe, a z dwóch części półlitrowych wychodzą cztery części ćwierćlitrowe. No to teraz zrobimy na odwrót. Zobaczymy, czy moje, y, moje ćwierćlitrowe połowy zmieszczą się w jednej części. Narysowałam Wam tutaj na słoiku litrowym y, podzielone y, wszystkie części, jeden litr, pół litra i ćwierć litra. Zaczynam od jednej szklaneczki, czyli od ćwierć litra. Wiecie, że ta szklaneczka, mogłabym powiedzieć, że w skrócie ma zero przecinek dwadzieścia pięć litra, bo zero przecinek dwadzieścia pięć i zero przecinek dwadzieścia pięć to jest zero przecinek pięćdziesiąt, czyli pół litra. Wlewam moją pierwszą ćwiartkę. Zobaczcie, udało się. Pierwsze ćwierć litra. Zobaczymy, czy jak dołożę tą ćwiartkę, to będę miała pół litra, bo dwie ćwiartki to pół litra. Zgadza się. Zobaczymy, czy następne pół litra to będzie cały litr mojej wody. Raz. Super. Wszystkie moje części zmieściły się w jednym słoiku litrowym. Jeszcze raz chciałabym, żebyśmy podsumowali sobie to, co dzisiaj zrobiliśmy. Cały mój litr wody podzieliłam na dwie części półlitrowe, a części półlitrowe dzieliłam na ćwiartki.
Dwie ćwiartki pół litra i dwie ćwiartki. Dzieciaczki, i jak będziemy mieli ten temat, prawdopodobnie będziemy go mieli w poniedziałek, to chciałabym, żebyście w zeszycie to, co teraz zrobiłam, zapisali sobie takim skrótem, tak jak to robiliśmy na matematyce. Jeden litr zamieniłam na dwa, dwie części półlitrowe, a te dwie części półlitrowe zamieniłam na cztery części ćwierćlitrowe. Tu sobie napisałam literkami, ale możemy to zrobić za pomocą obrazka, jak Wam będzie łatwiej. Jedna butelka litrowa, jeden litr, podzieliłam na dwie części półlitrowe i tutaj zapisałam to, co Wam mówiłam przy doświadczeniu. zero przecinek pięć dziesiątych litra, zero przecinek pięć dziesiątych litra. Mogę powiedzieć, że to jest pół litra, bo to są dwie połowy, które tworzą mi jedną całość. A te połowy podzieliłam na następne cztery części, czyli na ćwierć litra. Jeden litr dzielę na dwa, dwie połowy półlitrowe, a jedną połowę półlitrową dzielę na dwie ćwiartki, drugą połowę półlitrową dzielę znów na dwie ćwiartki. Dzieciaki, myślę, że zrozumieliście wszystko. Jeżeli nie, to będziemy to ćwiczyć dalej. Pa, pa, dzieciaczki. Do zobaczenia.